Siema, z tej strony scyxon i dzisiaj kolejny odcinek z Robloxa Water Park Tycoon, chyba jakoś tak. Widzowie, to jest jakby kontynuacja wcześniejszego odcinka. Widzowie, jak pamiętacie, to w wcześniejszym odcinku mówiłem, że trochę pozbieram pieniędzy, no i 6 milionów tylko niestety. Wiem, że to mało, ale no co ja poradzę. Nie no, żartuję, to jest ultra dużo. W sumie na takie koszty, jakie tu ja mam, no nie za duże. Mam koszyk cukierków. Boże święty, jakie to są drożyzny. Widzowie, ja chyba idę budować tą wyspę, bo ona wygląda trochę... Nie, ja idę posąg postawić, tak, ja idę posąg sobie postawić za 200 tysięcy. No, niestety to jest za 200 tysięcy, nie żartuję sobie. W sumie nawet, no ten basen, jak mówię, że jest w miarę, no, wygląda ładnie, ale no to, no widzowie, no ja bym za bardzo chyba tutaj nie chciał być z powodu tego, że no, żeby przyjść do basenu, no ja na przykład nie lubię takich basenów, że trzeba przechodzić. No po prostu, no jak wychodzicie z basenu, no to jest no po prostu zimno. No tak mi się przynajmniej wydaje, znaczy zależy jaka jest pogoda i zależy od temperatury wody. No bo na niektórych może być ciepło, a dla niektórych może być zimno. To zależy, czy ktoś jest ciepłolubny, czy zimnolubny, bo ja na przykład jestem ciepłolubny, ale ostatnio mam jakieś dziwne odwyki, że jednak lubię ciepło, a niby wolę zimno. Co? Ścieżka księżyca? Ścieżka. Widzowie, ja za to dałem 70 tysięcy. No. Coś tutaj będzie dużego. Siedzenia. Aha. Naprawdę coś takiego. Kwiaty. No dobra, drzewa, skały. No i dobra, takie coś. 4000, bo jak się widzowie nie zbiera tych pieniędzy, no to potem to leci. Zobaczymy, czy w łazience czegoś, jeżeli da się w ogóle tam wejść. No, bo po co trzeba robić? No widzowie, przecież trzeba zrobić teksturę, żeby tam wejść. No, a po co? Żeby w ogóle, żeby nie wchodzili. Nie no, ten basen to w ogóle beznadziejny. No. Nie no, niektórym się na pewno to spodobało. Ja bym tam nie wszedł. Bo ja nie lubię jak takie, no ja bardziej lubię takie termy. Takie, jak ktoś nie wie co to termy, to niech sobie wygoogluje.
A jeżeli nie wie, co to znaczy wygooglować, to idź do swojej mamy się spytać. Zatrzymaj film w tym momencie, przy okazji zasubskrybuj kanał. I to tyle i idź się spytać mamy, co to znaczy termy. No i w sumie to tyle chciałam wam powiedzieć. I widzowie, właśnie idę sobie po... Czy tutaj w ogóle dół mam? Dół tutaj mam cały skończony. Wydałem tylko 3 miliony, to nie tak źle. 3 miliony, Boże święty. Bogaty gość, no i po on tutaj chyba przyjeżdża. 100 tysięcy, ja ci dałem zamek! Wypadł stąd! Przecież to trzeba ten zamek do... Szkoda moich słów w ogóle. No serio. Boże święty. Jakie to są ceny? Piaskownica. O, piaskowe wieże za 80. Kolorowe wiadra. Super! Mamy kolorowe wiadra! Nowe w naszym parku wodnym. Kolorowe wiadra. Przybywajcie szybko, bo mamy kolorowe wiadra. Nowa rzeczywistość w ogóle, wow, żaden park tego nie ma. Przyjeżdżajcie do nas bardzo szybko. Water Park scyxon. Kolorowe wiadra, pamiętajcie. No. Oby to nie było na shortach. Dom. Boże święty. I że ja to postawiam w ogóle. A ja, no to ma być basen. Widzowie, to ma być basen. Widzowie, ja miałem 6 milionów. O, swimming. Ja chciałem basen. Widzowie, ja naprawdę teraz muszę iść na drugą stronę wyspy, postawić odrodzenia. Tak? Odrodzenie całkowicie ze swoje, stracić wszystkie, ale otrzymać bonus startowy wysoko. Dla następnego zapisano wszystko. No nie, no po co mam to robić, jak dostanę tylko... Nie opyla się. Kody. No. Zaproś znajomego do gry, jeżeli grasz przez 3 minuty, oboje dostaniecie specjalne.
No w sumie drugiego konta nie mam. Muszę dzwonić specjalnie do Adesiaka. Ale no nie zrobię tego, bo Adesiak teraz nie musi. No. Chciałbym basen. Krystyna, co jest? Widzowie, idę postawić kolejny basen, ale ten basen będzie mega duży w ogóle. No. No mega. Piłka plażowa? Przybywajcie do nas, mamy nowe piłki plażowe za jedyne... Ile tam było? Chyba 300 tysięcy za jedyne dwie piłki za 300 tysięcy. Wcale nie myślcie sobie, że są wykonane ze złota, bo no musieliśmy zadbać o materiał, gładkość tego materiału oraz kolor tych piłek. Zobaczcie sami na tej reklamie, jak one wyglądają. Widzicie te piłki? Mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kolorów. To jest nieoczywiste, co tu się dzieje, widzowie? Wpadajcie na ten basen, pamiętajcie, scyxon basen, najlepszy basen na świecie, przybywajcie, bo mamy nowe piłki, tak. Przypominam, scyxon basen. Boże święty, widzowie. Dobra, widzowie, w ogóle weszłem na budkę Photostore, więc i przy okazji zbieram sobie milion. I z tym właśnie idę wydać jeden cały milion. Ja mam pytanie, dlaczego te śmieci tutaj leżą? Ja postawić lampkę. O, mamy lewitującą lampkę. Nie pytam. Zostawię to na potem. Ej, widzowie. Nie, ten basen to dopiero będzie duży. Widzowie, jak w tym odcinku tego dzisiaj nie skończę, to następnego już nie będzie, więc... I myślę, że tego nie skończę, bo jak widzę po tych cenach, to muszę postawić wszystko najtańsze, bo... No. To mi zawsze da jakieś pieniądze. O, taka lampka, dyszka, dyszka. No. No i już mam właśnie, zarobiłem, dostaję baza restauracji. No, restauracja, no przecież. Żeby z restauracji nie postawiać, no co ja. Otwarta kuchnia.
Struktura, lodówka, umywalka, piece, deski, umywalka. No, czyli już jest w sumie kuchnia. Okno, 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 okno z jedzeniem. I koszyk cukierków. Bo może tu być koszyk cukierków. Dobra. Baner i kosz na śmieci. Baner i kosz. Dobra, widzowie, tutaj jakby tak mam już większość zrobione. Restauracja wygląda beznadziejnie. Jakby jak w ogóle ktoś z tej gry ogląda, to od razu mówię, że ta restauracja wygląda beznadziejnie. Poprawcie. I przy okazji zarobki muszą być większe. Bo no jak sami widzicie, bez robuxów to tu jest ciężko, ale na widzowie, a nie, bo to jest VIP. 50% dochodów. Tęczowy magiczny dywan. Teleportuj się do potem. Aha. Okej, a pakiet startowy dalej za 25 robuxów, czyli jeszcze inflacja ich nie dopadła. To bardzo dobry znak, widzowie. Idę tutaj. Widzowie, bo no, mi się na samą myśl, jak ja tam mam iść, to już mi się nie chce. Idę tam te dwie rzeczy postawić, jak mi starczy. Co jest? Tutaj nie ma wody na dole. Lampka i wieża, no wieża ratownicka, no to jest bardzo ważne. I lampka, no. Ta lampa musi być. Łazienka. O, no łazienka, na serio, ona to robi tą robotę. Te siedzenia to jak na pierścienie. Kosz na śmieci, lampka, co? A ciekawe, normalnie gdyby postawili u nas na basenie, to by tego nie było. Deska do nurkowania. Co jest? Jakie to jest koks? Skacz! Jeszcze raz. Jeszcze raz, widzowie. Tutaj idziemy. Szymon! Skacz! I hop! Ale skoczyłem. Boże, ta gra jest super. Ej, ale nie, ta wyspa na serio ładnie wygląda.
No tutaj głośnik i wodospad. Wodospad, przecież to będzie koks wyglądać. Ja wiedziałam, że ktoś pod tym wodospadem. No musi ktoś stać. I co, tylko tutaj mi zostały głośniki i cały ten basen. Nawet bym się nie dziwił, gdyby głośniki nie należały do tego basenu, ale wiecie, jak to gierka. Czekajcie, R, R, Enter. Czyli Escape, R, Enter. Escape, R, Enter. No i super. Nauczyłem się super skrótu. Jeżeli to jest skrót. Ej, ale ten basen na serio myślałem, że będzie gorszy. Jeszcze mi w sumie zostały dwa baseny, no tylko dwa. Dwa baseny i jakby cały basen mam skończony. Głośniki. Boże, takie głośniki za 200 tysięcy, no. Ech. Nawet nie dostaję 9 tysięcy na sekundę, Boże święty. Sobie teraz muszę jakby albo tutaj sobie to popostawiać. Nie, tutaj sobie to jakby tak całą tą ścieżkę tutaj sobie to. Na początku koszyk cukierków. Okay. Kosz na śmieci. No drogi, drogę, drzewa. I co dalej? Aha, czyli teraz jak to całe się skończyłem, to muszę tutaj droga za 150 tysięcy. Teraz na serio trochę z tym przesadzili. Więc no. Slide pull dock. Nawet się boję, co to będzie. Więc trzeba to postawić. O. Balustradę. Naprawdę to jest cały basen. Ja walę. Cały basen. Takie małe coś. Nie, ja tutaj muszę postawić to najdroższe tam za milion. Ale myślę, że widzowie będzie tam na mnie czekać około 2 miliony. Ile? Milion tylko? Ja dostaję prawie 10. Czekajcie, sobie to odbiorę. No, niestety równo dostaję. Już chciałam się z nimi kłócić. To jak może mnie nie ma, to dostaję mniej. Bardzo to jest ciekawe. Ale niestety tego już no nie sprawdzę. Z powodów tego, że mnie tam nie ma. <laughs> Slide pool deck, czyli zjeżdżalnia, ale no właśnie, tak myślałem. Basen zjeżdżalniowy. Jaka nazwa? Boże święty, wiesz, to jest River, river. Rzeka, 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 szybko. O nie, starczyło, brakło pieniędzy. Więc postawiam balustrady, kwiaty, drzewa, kosz na śmieci, baner, podpis, ławki. Nie stać mnie. A tam jest siedzenie w palenisku. No zawsze to coś na plus. Bo no zawsze dostaję więcej pieniędzy jakby na sekundę. Bo teraz dostaję 10, no to 10 sekund mam 100 tysięcy. To mam 600 tysięcy w minutę, czyli 2 minuty i 40 sekund mam milion. Chyba tak. Minutę i 40 sekund. Bo jakoś tak, nie wiem. No prawie 2 minuty równe. River pool. River pool. To gdzie to się w ogóle postawia? No to ja to naprawdę całe muszę, ja to całe muszę postawiać. O Boże. Jak to minuta nie minęła. Ja teraz z tymi Robuxami, jak ja dostaję 1000, to muszę bardziej inaczej, bo jak ja na grę jedną wydałem, czy prawie na dwie, no to no teraz to wiecie co, jest ciężko. Skały, stojak na ręcznik. Nie. Dobra, to i tutaj stojak na pierścienie, skały i stojak na ręcznik. Dobra. Lampka, drzewa, kwiaty. Dobra, widzowie, już wróciłem po bardzo długiej przerwie. I mam 11 milionów tylko. No, gdybym dostał naprawdę w prawdziwym życiu 11 milionów, to mnie by tu nie było. Widzowie, zaczynam od postawienia sobie chyba basenu. Basenu ze zjeżdżalniami, rozumiecie, to będą tutaj w miarę po kolei.
Tutaj siedzenia. Tutaj hop. Basen schody. No dobra. Skały. No dobra. A gdzie to zjeżdżanie? Strefa plusku. Gigantyczny grzyb. Pierścionki. No dobra, jacuzzi. O, jacuzzi. O, jacuzzi. O, kolejny jacuzzi. Lampka. To są... No, aż tyle jacuzzi. Wózek z hot dogami. Drzewa. Marzyłam normalnie o drzewach. Ale tu nie ma żadnego chodnika. Czemu? O, prysznic jest stojak. Wózek na wodę. Bo tutaj nie ma żadnej zjeżdżalni. Mi się to bardzo nie podoba. O, jest zjeżdżalnia. Chodzę i zjeżdżam. Nie, nie ma animacji zjeżdżania, jakie gówno. Ale na serio mogli dać być ten, że on jakby siada. To by było najlepszy basen w Roblox. Na serio? Znaczy, naprawdę nie wiem, jaki tycoon jest mój ulubiony. Bym musiał jakby wejść jeszcze raz we wszystkie tycoony i zobaczyć. Co tutaj robię? Okej. A nie, bo ukończono! Fun First! Tycoon ukończono. No wiem. Zostało mi jeszcze 5 milionów na życie. Tylko będę zarabiał. Ale super zjeżdżalnia. Zrobię mój cały tycoon. Mega fajny. No, tylko to trzeba było mieć dużo milionów. Dobra, widzę, to my będziemy już kończyć ten odcinek. Jak to zostawiajcie suba, łapki, dzwoneczka przy okazji mogliby jeszcze ocenić. Grafika 9 na 10. Jakby prawdziwe życie, jakbym był taki, no to 6 na 10. Jakby zarabianie. A, no, łączny tycoon budowa to 2, 5 na 4 na 10. Łączny jakby taka funkcjonalność Roblox. No, ósemka niech będzie. 8 na 10. To by było na tyle z tego odcinka. To zostawiajcie suba, łapki, dzwoneczek, bo na 100 subów buduję, tworzę własnego pada oraz piszcie komentarze, co mam nagrywać. To pozdro!